Pandemia koronawirusa, która trwa od zeszłego roku, zmieniła i zmienia nasz świat. Jednym z aspektów, który uległ znacznemu, znacznej zmianie, to jest model świadczenia pracy. Ze względu na obostrzenia epidemiczne, które były wprowadzone przez rządy poszczególnych krajów, niemożliwe było przemieszczanie się pracowników do, do biur. Musieli oni zostać w domu i pracować, świadczyć pracę z domu. Oprócz niewątpliwie zmiany podejścia, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo informacji, które są przetwarzane w danych organizacjach, bardzo istotnym aspektem, który, który, który pandemia koronawirusa unaoczniła, było przygotowanie się danych organizacji do świadczenia pracy w czasie, w czasie pandemii. Chodzi tutaj generalnie o systemowe podejście do zarządzania ciągłością działania. Organizacje, które były, które miały takie systemowe, takie, taki system zarządzania ciągłością działania, które miały przeprowadzoną analizę biznesową, które miały zbudowaną strategię i plany ciągłości działania, w płynny i szybki sposób potrafiły zreorganizować swój model pracy i pracownicy praktycznie z dnia na dzień byli w stanie kontynuować swoją pracę z innego miejsca, najczęściej po prostu z domu. Natomiast organizacje, które nie, nie wprowadziły takiego planowania ciągłości działania, na początku pandemii miały duże, miały duże problemy, jeżeli chodzi o, o świadczenie swoich usług biznesowych. W pierwszej kolejności musiały się one skupić na zabezpieczeniu pracowników, umożliwieniu im świadczenia pracy, co niewątpliwie miało wpływ i odbiło się na ich wynikach finansowych.